Już mnie nie będzie.
Dokąd jedziesz?
Na Kopernika.
No nie, nie wierzę, że za to cię... Za, za pieska?
Tak. Tak.
A skąd wiesz? A sprawa była już?
Już wyrok. Wyrok zaoczny wyszedł.
I na ile?
Trzy i pół.
O kurczę. To nie dali ci zawiasów?
Nic.
O cholera.
Zero. Zero.
Naprawdę mówisz?
Jak go kocham.
O nie chciał. Ja... No ja nie spodziewałem się tego, ja...
Tu przyjedzie suka wieś jaka.
No ja wiem.
Więzienna.
No, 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 no.
Łapki mnie skują tako
E, kaczka. To tak ja tak samo chodził ostatnio.
i do suki więziennej.
Kurde, ja byłem pewien, że ci mogą zawiasy dać albo mandat.
Nie. Nic.
Nie, naprawdę nie zmyślasz?
I jeszcze raz przykładam. A jak to przyłożyłem, to chyba nie zmyślam.
Ale masz już w, y, datę?
Przyjdzie drugiego kwietnia.
A.
Ja czytam na komisariacie.
Ja nie mogę, Boże święty.
O godzinie dziesiątej. Przyjdź na pożegnanie, Jareczek.
Przyjdę. Drugiego kwietnia, tak?
Tak, przyjdź.
Przyjdę. Przyjdę, jeszcze to nagramy.
Jak będę, będą wyprowadzać mnie z domu.
Wtedy będziesz musiał wziąć tam, kurde, wiesz, jakieś przybory swoje trochę, jakieś, wiesz.
Nic nie biorę. Nic. Nic nie biorę.
Nie patrz.
Bo chcę naprawdę pożegnać się z wami.
To tylko trzy miesiące, to i zaraz wrócisz. A nie będziesz wiedział kiedy. No to major będzie...
Nie trzy miesiące, trzy lata.
Trzy lata?
Trzy lata.
Żartujesz?
Tak.
Nie trzy miesiące?
Nie.
O cholera.
Trzy i pół lat będę siedzieć.
Ale na wokandę będziesz mógł stawać. Tam, jak będziesz grzeczny.
Nic nie będę stać na wokandę nigdzie.
O, ja nie mogę.
Powiem,
To kto się będzie tu domem opiekował? Major.
ty po dachach będziesz łazić wszystko.
<laughs> Nie.
Będziesz miał prawo.
Nie będę łaził po dachach, ja mam swoje dachy do łażenia.
Nie, przyjdziesz i tu łazić.
Nie.
Tak jak łaziłeś.